Na przestrzeni lat bardzo wiele samochodów zdążyło zapisać się w popkulturze niczym ikony. Począwszy od samego Volkswagena, którym był Garbus, zapisał się w ikonografii jako ten samochód, który poruszył niemalże i zmotoryzował całą Europę. W ślad za nim dostawczy T jeden i T dwa. Nawet i jeżeli chodzi o ruch hipisowski, miał on tam swój udział. Natomiast patrząc na polski rynek, T cztery, legendarna, która budowała polską gospodarkę na przełomie wieków. No ale tak naprawdę najbardziej ikonicznym i rozpoznawalnym, niemalże takim, który zapisał się nawet i w polskim internecie, jest on. Najbardziej ikoniczny, najbardziej rozpoznawalny Passat B pięć. Legenda Passata w Highline, którym się jeździ super fajnie, zdążyła się do tego stopnia już rozpromować w internecie, że jest to efekt niemalże, można powiedzieć, poczty pantoflowej. Słyszałem o nim różne nazwy: Passerati, Pasiak, Passat w Highline, najlepiej jeszcze w T D I. Ikona motoryzacji na rynku w Polsce. Natomiast patrząc przez pryzmat tego, że jest to piąta generacja, ostatnio mieliśmy okazję gościć na rynku premierę dziewiątej już generacji Passata. Zatem przyjrzyjmy mu się, jak wygląda z bliska. Zapraszam. Jak już na zewnątrz jesteśmy, to właśnie ze wnętrzu nowego Passata się przyjrzyjmy. Bowiem zmieniono tutaj dosyć sporo, wszak to nie jest kolejny lifting, tylko dosyć gruntowna modernizacja modelu. Począwszy od przodu, pas przedni trochę się zmienił. Nadal widać, że mamy do czynienia z Passatem i Volkswagenem. Mnie on osobiście dość znacząco kojarzy się z Golfem, ale to dobrze, wszak to są jak najbardziej spójne tak naprawdę stylistycznie modele, ponieważ nadal są sygnowane tym samym znaczkiem. Jeżeli chodzi o takie najbardziej widoczne zmiany, no to są one w gabarytach. No i tak naprawdę samochód mierzy sobie w tej chwili cztery przecinek dziewięćdziesiąt dwa metra długości, ponad dwa metry szerokości. E, największa taka zmiana praktyczna to jest bagażnik, który liczy sobie w tej chwili sześćset dziewięćdziesiąt litrów. Wiecie, ile to jest sześćset dziewięćdziesiąt litrów? To jest w zasadzie tyle, że nikt nie powinien narzekać. Tym bardziej, że jest on w całości użyteczny i to widać, a nie, że otwiera się bagażnik i tak naprawdę tego litrażu, który producent podaje, no to nie widać i nierzadko tak jest. Co oznacza, że nowy Passat jest bardzo przestronny, no i można powiedzieć, że ilość miejsca, zwłaszcza z tyłu, jest przepastna, a to też za sprawą tego, i warto to odnotować, że nowy Passat występuje w tej chwili tylko w jednym wariancie nadwozia, czyli kombi. A skoro już o wnętrzu wspomniałem, to do niego właśnie w tej chwili sobie przejdziemy, bowiem jak już sobie tutaj zasiądziemy w tych wygodnych i obszernych fotelach Ergo Active, bardzo wygodna sprawa, bardzo polecam, to pierwsze, co zobaczymy, to dwa wielkie ekrany. Dwa, ponieważ pierwszy to jest system inforozrywki, liczy sobie bagatela piętnaście cali i jak na dzisiejsze czasy bardzo czytelny, w ogóle bardzo fajnie wszystko sprawnie tutaj działa, nie ma jakichś tam problemów z intuicyjnością tego, dosyć fajnie jest to pomyślane. No i generalnie oczywiście obsługuje wszystkie nowinki technologiczne, replikację telefonu w sposób bezprzewodowy, nawigację Volkswagen Connect i wiele innych funkcjonalności. Drugi zaś to jest deska rozdzielcza, a w zasadzie deska wskaźników. I tutaj faktem jest, że jest to ekran, ale z możliwością personalizacji, więc jeżeli ktoś woli trochę bardziej tradycyjną szatę graficzną, jak pan, panienka sobie życzą, ponieważ można tutaj włączyć tryb klasycznych zegarów, gdzie jest normalny obrotomierz, normalny prędkościomierz, które wyglądają jak te wskazówkowe znane z dawnych lat.
Bardzo mi się podoba to, że tutaj są wszędzie poukrywane schoweczki, kieszonki na telefon, na kubki, wielki podłokietnik ze schowkiem, to się otwiera, tutaj się naciska, przypadkiem się tego nie otworzy łokciem, ponieważ przycisk do otwarcia jest tutaj. A to wszystko za sprawą tego, że ktoś pomyślał, że skoro mam skrzynię automatyczną, to po co mam ją tutaj umieszczać i zajmować sobie przestrzeń, gdzie mogę to wygenerować schowki, więc obsługę skrzyni biegów przeniesiono na kolumnę kierowniczą wzorem starych aut amerykańskich, gdzie to działa, jest zawsze pod ręką, jest blisko i nawet można sobie niemalże nie odrywając rąk od kierownicy go obsługiwać. Omówmy sobie zatem pokrótce gamę silników, która może zasilać naszego nowego Passata. Gamę otwiera jeden pięć T S I, w zasadzie E T S I, czyli jeden pięć z układem miękkiej hybrydy, sto pięćdziesiąt koni. Taki, powiedziałbym, optymalny motor na dzisiejsze czasy. Sam raz na co dzień do miasta, parę razy w roku w trasę, jak najbardziej ok. Jeżeli chcemy trochę więcej elektromobilności, to również ten motor może być spięty z układem hybrydy typu plug-in dwieście cztery bądź dwieście siedemdziesiąt dwa konie. Myślę, że osiągi jak najbardziej ok. Jeżeli zaś uprzemy się i stwierdzimy, że chcemy coś mocniejszego, ale bez elektromobilności, no to wówczas czeka na nas między innymi dwa zero T S I, chociażby w Golfie R występujący, w tej sytuacji dwieście sześćdziesiąt pięć koni i oczywiście napęd four motion, czyli cztery koła są napędzane jednocześnie. No i co warto też nadmienić, legendarne T D I. W tej sytuacji sto dwanaście bądź sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, w zależności od preferencji, i każdy z tych silników jest spięty z dwusprzęgłową skrzynią D S G. Jeszcze jedno. Chciałem zwrócić tylko uwagę na jeden drobny detal, mianowicie nie poskąpiono dwóch amortyzatorów pod maską, a to, drodzy Państwo, jest domena niemalże marki premium. Skoro już omówiliśmy sobie pokrótce wnętrze, to warto przejść do tego, jak nowy Passat jeździ, bo tak naprawdę to myślę, że nawet będzie kwestia, która większość osób może interesować bardziej niż to, jak on wygląda. Natomiast jak jeździ nowy Passat? No, tak jak nowy Passat, czyli można by na tym skończyć w zasadzie cały wywód. Generalnie chodzi o to, że jedziemy dużym autem i czujemy, że jedziemy dużym samochodem, natomiast zupełnie nie czuć tego w zakrętach. Generalnie chodzi mi o to, że on prowadzi się dość lekko. Ten układ kierowniczy nawet w swojej bazowej wersji nie daje odczuć się, że jedziemy jakąś naprawdę ciężką landarą. Wszak to jest pięciometrowy samochód, a nie czuć tego, jeżeli chodzi o lekkość prowadzenia. To też jest kwestia tego, że mamy tutaj naprawdę wydajne silniki, no bo nawet ten zwykły bazowy jeden pięć sto pięćdziesiąt koni ma naprawdę fajny zryw i moment obrotowy. Ci, którzy oczekują większej dynamiki, zwłaszcza w trasie, no to skorzystają z diesla. dwa zero T D I raczej słynie ze swojej elastyczności, no i kultury pracy. Dzisiejsze diesle mają lepszą kulturę pracy niż niektóre benzyniaki i to jest fakt. Natomiast jeżeli byśmy chcieli skorzystać z jeszcze fajniejszej możliwości konfiguracji, personalizacji auta, no to w grę wchodzi jeszcze zawieszenie D C C Pro, czyli możliwość zmiany profilu jazdy, regulacja twardości układu kierowniczego, wtedy mamy też progresywny układ kierowniczy w Passacie, możliwość doposażenia go o to. Słowem, wygląda to w taki sposób, że jeżeli ktoś chce trochę bardziej sportowej jazdy, to też ją tutaj dostanie. W szczególności jeżeli będzie miał wariant dwa zero T S I, który ma napęd na cztery koła, bo wtedy też można troszkę bardziej poszaleć w zakrętach, auto wtedy nie będzie podsterowne. Natomiast nawet ta zwykła bazowa wersja napędowa z napędem na przód nie daje się odczuć jako taki samochód, który się źle prowadzi. Wręcz przeciwnie, robi dokładnie to, co ja mu każę, bez żadnych opóźnień, bez żadnego jakiegoś takiego, no nie wiem, nadstawiania się w zakrętach. Generalnie jeździ naprawdę fajnie, tak jak na duży, komfortowy samochód przystało, zwłaszcza w dieslu na autostradzie. To skoro omówiliśmy sobie już wszystkie informacje na temat tego, jak Passat jeździ, jak wygląda, to odpowiedzmy sobie na ostatnie i poniekąd dla niektórych najważniejsze pytanie. Ile on kosztuje? No otóż Passat startuje od niespełna stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy, jest to dokładnie sto sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, no oczywiście o cenie brutto na dzień dzisiejszy. I tak naprawdę, aby dopełnić tego obrazu, ponieważ omawialiśmy, jak on wygląda, jak jeździ, w co jest mniej więcej wyposażony, to tak naprawdę szczegóły na ten temat myślę, że warto zweryfikować na własnej skórze. W związku z czym chciałem wszystkich serdecznie zaprosić do odwiedzenia naszego salonu Volkswagen przy ulicy Szczecińskiej trzydzieści sześć na trzydzieści osiem w Łodzi oraz na naszą stronę internetową bednarek kropka com kropka p l.